No, jest proste. Naprawdę. Dobra, te dwa są proste. Więc tak, wchodzę to. Vent system zamknę sobie gdziekolwiek, a nuż mi to coś da, ductę walę tu i camera system tu. Włączam na ducta i bomba. No i lecimy. Bardzo dobra taktyka. Ciekawe, czy w ogóle potrzebuję tamtego, nie? Ale jedynkę sobie mogę teraz włączyć, dopóki nie ma tamtego śmiecia. Klaskającego. Po prostu nie znałem na nich wszystkich dobrych taktyk, nie? Znaczy mówię o tej wcześniejszej rundzie. Nie wiedziałem, że to może tamtych też zatrzymać, nie? I że jest coś takiego jak Defcoin. Znaczy, no, dobrze jest. Dobra taktyka. Na co się w tym nie wywalić, jest git. A to tylko pomaga ten power generator. Po prostu trzeba wiedzieć, co to 1, 2, 4, 5 robi i tak dalej, nie? To jest bardzo OP.
Wszystko robić w dobrej kolejności, jest cacy. Już nie potrzebuję tamtego w razie czego i już przeżyję. Raczej, w sensie bynajmniej bez power generatora. A, zapomniałem. Dobra, mogę mieć jakiś zamknięty. Dobra, łatwo. A to taktykę samo wymyśliłem. Fiu, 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 fiu. Plus nie znam mechanik też, że... Dobra, bo ja teraz mówię o poprzedniej nocy. Dobra, trzeba się cieszyć tym, że teraz wygrałem. Zajebiście udało się. Gdzie moje animce?